Prawo Moore'a pokazuje, w jak szybkim tempie ostatnimi laty rozwija się nasza cywilizacja i w sumie w pewnym stopniu ten rozwój definiuje, o co w nim właściwie chodzi. Prawo Moore'a w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku opisał jeden z założycieli Intela, Gordon Moore. Założył on wtedy, że co roku liczba tranzystorów w mikroprocesorze będzie się podwajać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku się poprawił i stwierdził, że podwojenie liczby tranzystorów w układzie scalonym będzie następować co dwa lata. I w sumie to miał rację. Dobra, ale czym właściwie jest ten tranzystor? Tranzystor to jest najmniejszy podstawowy element wykonawczy procesora. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku mikroprocesory wykonywano w technologii dziesięciu mikrometrów i zawierały one około pięć tysięcy tranzystorów. Aktualnie najmniejsza technologia wykonywania mikroprocesorów to trzy nanometry i gęstość tranzystorów może wynosić nawet dwieście piętnaście milionów na milimetr kwadratowy. W pięćdziesiąt dwa lata przeszliśmy od długości bakterii do trochę więcej niż średnica D N A, a taki standardowy konsumencki tranzystor wygląda mniej więcej tak i jest on rozmiaru paznokcia.